Anthony de Mello. Ona uważa, że jestem prawdziwy. Rodzina przyszła na kolację do restauracji. Kelnerka przyjęła zamówienia od dorosłych, a potem zwróciła się do siedmiolatka. A ty co zjesz? Zapytała. Chłopiec popatrzył lękliwie dookoła stołu i powiedział: Chciałbym hot doga. Zanim kelnerka zdążyła zanotować zamówienie, włączyła się matka. Żadnych hot dogów, powiedziała. Proszę mu przynieść stek z ziemniakami i marchewką. Kelnerka ją zignorowała. Chcesz ketchup czy musztardę do hot doga? Zapytała chłopca. Ketchup. Zaraz podam, powiedziała kelnerka, ruszając w stronę kuchni. Po jej wyjściu zapadła pełna zdumienia cisza. W końcu chłopiec spojrzał na wszystkich obecnych i powiedział: Wiecie co? Ona uważa, że jestem prawdziwy. Anthony de Mello, młody ekspert. Gdzieś w latach 30. XX wieku koncern przemysłowy w Stanach Zjednoczonych wysłał do Japonii maszynę. W miesiąc później firma otrzymała telegram. Maszyna nie działa. Prześlijcie człowieka do naprawy. Firma wysłała kogoś do Japonii. Zanim miał okazję sprawdzić maszynę, firma otrzymała drugi telegram. Człowiek za młody. Wyślijcie starszego. Odpowiedź firmy brzmiała: lepiej z niego skorzystajcie. On wynalazł maszynę.